Witajcie ponownie. W tym filmiku pokażę Wam, jak ściągam perukę. Udało mi się ją dzisiaj trochę ujarzmić, to znaczy grzywkę. Minęło około 6 godzin, od kiedy ją założyłam. Nie powiedziałam Wam jeszcze jednego, że jednym z powodów, na których noszę peruki, jest to, że mi jest po prostu cieplej w peruce. Mam chudą szyję, nie mam z tyłu włosów, więc peruka daje mi bardzo dużo ciepła. To chciałam tylko jeszcze dodać. Więc tak, ja ją przeczesałam takim oto grzebieniem z szeroko rozstawionymi ząbkami. Tak, i teraz zabieramy się do ściągania. Ściągam też okulary. Teraz tak. Ja się posiłkuję tutaj lusterkiem, chociaż nie jest to ono do końca potrzebne. Ja po prostu odrywam peruczkę delikatnie od taśmy. Mówię, to nie jest jakaś mocna taśma, więc spokojnie odchodzi, ale też nie jest na tyle delikatna, żeby wiatr miałby mi ją z perukę zwiać z głowy, czy ktoś pociągnął niechcący i by mi spadła. Nie, nie, taka delikatna to ona też nie jest. Tutaj, gdzie mam przyklejoną tą mocniejszą taśmę No Shine, posiłkuję się jeszcze tutaj o palcem, żeby nic nie uszkodzić. O, i ściągam. Odkładam. <laughs> Moja grzywa. Teraz zabieram się za odklejanie taśmy. No Shine, wiadomo, idzie troszeczkę trudniej. Jakbym perukę nosiła z 12 godzin, to ta taśma też szybciej by się odklejała. Ok, trochę włosów zostało. Tutaj, wiadomo, taśma przykleiła się trochę do moich włosów, ale tutaj tych włosków mam akurat na tyle dużo, że nawet jeżeli wyrwę ich kilka razem z taśmą, to też się nic nie stanie. A tutaj też różnie bywa. Au. Tutaj mi kawałek taśmy został, ale to na razie niech tam zostanie. Tu idzie całkiem gładko. I teraz pozostał nam ten kawałek. <laughs> Czasami zastanawiam się, czy nie odciąć go, bo o, tutaj się dosyć mocno przykleił do moich włosów, a przeżyjemy to. Odrosną. Tutaj akurat odrosną. Tutaj jeszcze mam No Shine. Myślę, że można też tutaj użyć jakiś specyfik, żeby to odkleić, ale ja się na tym nie znam, nie używałam. Odklejam też taśmę od siateczki. Ona pójdzie do mycia.
O, tak, ja tutaj się nie ceregielę po prostu. Mam jeszcze zapasowych kilka nowych tych siateczek, więc po prostu odrywam. Czy moje włosy się niszczą od noszenia peruk? Jak był czas, że nosiłam peruki codziennie do pracy i przyklejałam taśmy też tutaj po środku, to może troszeczkę mi się tutaj przerzedziły włosy, ale generalnie od kiedy noszę tam powiedzmy trochę rzadziej, nie codziennie, to nie ma to żadnego wpływu na moje włosy. Chociaż nadejdzie też moment, kiedy będę codziennie znowu nosić peruki. Mnie to tak fazami wychodzi. O. Po całym dniu noszenia peruki, czy tam iluś godzinach używam czegoś takiego do masażu. To jest akurat marka z Rossmanna, ale to może być jakakolwiek marka. I po prostu sobie całą głowę tym masuję kilka razy. Poprawiam ukrwienie i tym podobne. Tak wygląda mało delikatne ściąganie peruki u mnie. Do następnego filmiku. Cześć Wam.